Nie. Daj mi go. Dobrze. A teraz dziennik. Dziękuję. Nie ufaj Drake'owi.
Gdzie się podział Charlie?
Kto wie?
Dobra, dalej!
Nie, nie, nie.
E, w porządku, Charlie. Chodź, stary.
Tak. Droga na górę i na dół to jedno.
Aha.
Proszę bardzo.
Tędy. Chyba musimy się przecisnąć.
O!
Dobra.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Chodź, stary. Będzie dobrze.
Dokąd mnie zabieracie?
Przejdziemy tędy, dobra?
Czemu to robicie?
Wszystko będzie dobrze.
Nie dotykaj mnie!
Będzie dobrze. Spokojnie. Spokojnie, Charlie.
Jest, jestem...
Właź! Zajmę się nim!
Oświetlimy ci drogę.
Spokojnie, już prawie jesteśmy.
O Boże, nie, nie, no, Boże, ściany, ściany się zbliżają. Zatrzymaj to. Zatrzymaj, zatrzymaj, zatrzymaj. Nie mogę oddychać. Zduszę się. Muszę się wydostać. Muszę, muszę uciec, muszę, muszę uciec. Muszę uciec. O Boże, o Boże, o Boże.
Uspokój się, dobra?
O nie, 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 nie.
Tak jest. Charlie, idziesz, jeszcze mały kroczek.
Nie pozwolę ci!
Co z tobą?
Już. Nie! Właśnie tak, spokojnie. Nie będę się z tobą bić. Przestań! Już! To ja, Nate. Charlie. Nie będę się z tobą... Nie, nie. Nie. Właśnie tak. Charlie. Nie. Nie. Charlie, przestań. Charlie.
Charlie!
Zabiję go!
Charlie! Charlie! Nie! Co ty?
Cofnij się!
Nie! Charlie, zabijesz Nate'a. Posłuchaj mnie! Hej, zabijesz Nate'a! Charlie! Jezu. Chodź.
Nie, nic mi nie jest.
Jesteśmy z tobą.
W porządku.
Wstawaj.
Nate. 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 Przepraszam. Wybacz.
Jesteśmy kwita.
Chwilunia. Chyba... <laughs> Nie chciałeś mnie zastrzelić, co?
Jak wściekłego psa.
Wow.
Spróbujmy jeszcze raz. Ale teraz ja prowadzę. Och, cholera. Za mną.
O nie, jeszcze nie zostawię cię za plecami. Ty pierwszy.
Świetnie, się nie obejrzę, a przystawisz mi tę spluwę do głowy i opowiesz mi o królikach.
Hej, spokojnie, chłopaki.
Dajcie spokój. Już prawie przeszliście.